Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. To już jest dzień czwarty i mamy dzisiaj poniedziałek. Powiem Wam, że pogoda dzisiaj okropna. E, ogólnie cały dzień miało padać, ale okazało się, że nie padało cały dzień, tylko tam trochę po południu tak bardziej była taka mrzawka. Ale jak skończyłam pracę, to zaczęło padać i zrobiło się zimno. W pracy też dzisiaj było zimno. Max, zostaw to. E, tak więc masakra. E, ale jak wróciłam do domu, okazało się, że czeka na mnie paczka. E, I w sumie ja czekałam, bo zamówiłam mamie wczoraj prezent na Mikołajki i ta paczka miała przyjść dzisiaj. Ale okazało się, że paczka z prezentem przyjdzie dopiero jutro, a dzisiaj przyszła pościel. I byłam e, zdziwiona, bo wczoraj zamówiłam pościel sobie i mamie. I ta, te pościele miały przyjść w środę, a moja przyszła dzisiaj, także zaraz Wam pokażę, jaką zamówiłam sobie. Ale myślę, że tą pościel sobie założę dopiero w weekend i wtedy wyjmę też ten kocyk świąteczny i te poduszki świąteczne. Um, ale chciałam Wam coś powiedzieć, słuchajcie, co się wydarzyło. E, moja mama zamówiła mi prezent świąteczny, nie? I w czwartek miała przyjść paczka. O, Maxie. E, paczka miała przyjść w, w czwartek, w <laughs> lustrze się odbija. E, tak urósł właśnie, a propos Maxa, tak urósł. E, widzieliście go w, chyba w kwietniu nagrywałam, wydaje mi się, że w kwietniu nagrywałam vloga i Wam go pokazywałam, to już tak urósł. E, paczka miała przyjść w czwartek, nie przyszła. W piątek mama mi dała numer śledzenia przesyłki, ja sprawdziłam i okazało się, że paczka jest w depozycie. Więc sobie pomyślałam, że skoro jest w depozycie, to będzie dostarczona w sobotę, maksymalnie w poniedziałek. Dzisiaj wracam z pracy. Co, chcesz wyjść? Dzisiaj wracam z pracy i mama do mnie mówi, że paczki nie ma. Więc ja znowu wchodzę na tą stronę. No idź. Więc ja dzisiaj ponownie e, sprawdziłam tą paczkę i okazało się, że była próba dostarczenia jej, ale nikogo nie było w domu, więc kurier zostawił kartkę, co dalej trzeba e, zrobić. I powiem Wam, że wszystko byłoby fajnie, gdyby rzeczywiście ta kartka była, bo kartki nigdzie nie ma. E, I zaczęłam e, śledzić całą historię tej przesyłki i okazało się, że pierwsza próba dostarczenia była e, w czwartek, potem była druga w piątek i na piątku się skończyła, zabrali ją do depozytu. A ja myślałam, że dzisiaj ją próbowali dostarczyć, ale nie. E, I o ile w czwartek, no to nie wiem, bo nikogo nie było. Tak w piątek e, było napisane, że kurier był o czternastej cztery, a ja akurat byłam w domu e, i nikogo nie było. E, a powiem Wam, że jak w piątek pierwszy raz sprawdzałam e, właśnie tą paczkę, I zobaczyłam, jaką firmą kurierską została wysłana, to już wiedziałam, że może być ciekawie, bo ja już z tą firmą kurierską miałam e, kiedyś do czynienia. Nieprzyjemne i unikam jej jak ognia, mogę <laughs> powiedzieć. E, także zobaczymy. Ja, e, ponieważ mamy numer tej przesyłki, to e, zrobiłam, żeby jeszcze raz ją dostarczyli w piątek, jak będę w domu. E, a mama i tak się skontaktowała ze sprzedającym i napisała, jaka jest sytuacja, i ten sprzedający powiedział, że do nich zadzwoni i się dowie czegoś, więc zobaczymy, jak to będzie. E, ale właśnie e, dwanaście lat temu, mi się wydaje, to było, babcia postanowiła wysłać nam paczkę na święta. W ogóle pierwszy raz się zdarzyło, chciała nam wysłać, no dobra. Wysłała tą paczkę, minął tydzień, drugi, trzeci, już dawno było po świętach, po Nowym Roku, paczki jak nie ma, tak nie ma. E, więc babcia poszła na pocztę w Polsce, bo wysłałem pocztą. E, no i się pyta, że ta paczka nie dotarła i gdzie ona jest i tak dalej. Pani podała babci numer właśnie przesyłki i do jakiej firmy kurierskiej trafiła ta paczka. Ja wtedy miałam pierwszy raz styczność z tą firmą kurierską i zaczęłam szukać i okazało się, że ta paczka została dostarczona jeszcze przed świętami. No tylko nie do nas. No i wtedy zaczęłam się z nimi kontaktować. Oczywiście trwało to bardzo długo, bo wiadomo, tutaj wszystko zawsze długo trwa. I okazało się, że tak, paczka została dostarczona do zupełnie innej osoby w mieście obok, bo my miałyśmy postcode B H jeden, a paczka została dostarczona do B H dwanaście, gdzie było napisane na paczce B H jeden, a nie dwanaście. No i było imię, nazwisko mojej mamy, a nie pani, która paczkę odebrała. I okazało się, że pani też czeka na paczkę od mojej babci z Polski. Także taka sytuacja była. Ja oczywiście napisałam skargę. Babcia też yy, na poczcie zaczęła działać i oczywiście dostała zwrot pieniędzy. Trwało to bardzo długo, cała ta sytuacja, bo tutaj to wszystko długo trwało, żeby się skontaktować z tą firmą kurierską, ale ostatecznie babcia dostała zwrot, a ja po prostu tej firmy od tamtej pory unikam jak ognia i jak, jak coś zamawiam i widzę, że ma być dostarczone tą firmą, to po prostu albo jeżeli się da, oczywiście zmieniam firmę, albo nie zamawiam, bo nie chcę mieć z nimi do czynienia. No i jak widać, znowu zaczyna się dziać, więc zobaczymy, co wyniknie teraz z tej sytuacji. Taką pościel sobie zamówiłam w tym roku. Nie czerwoną tym razem, tylko po prostu szarą w Mikołaja. I myślę, że tego będzie ładnie wyglądać ten mój czerwony kocyk, bo jednak w zeszłym roku, jak miałam tą czerwoną pościel i ten czerwony kocyk, to to tak się trochę zlewało, a teraz będzie tak ładnie. I w piątek ją właśnie e, założę. Czas na kalendarze i zaczynamy od U Beauty. Czwóreczka jest dosyć płaska.
I mamy tutaj maseczkę w płachcie z witaminą C Beauty Pro. E, ja Wam powiem, że jeżeli chodzi o kosmetyki z witaminą C, to mi za bardzo nie służą. E, miałam ostatnio kremy z witaminą C i niestety na początku było ok, ale później niestety moją skórę e, przesuszyły. I zauważyłam właśnie, że jak za długo stosuję witaminę C, to właśnie tak mam. Dlatego unikam witaminy C. Ale przetestuję. E, choinka. O, coś ciężkiego dzisiaj. Co to jest? Ehm, Sheglam. I jest to korygujący primer, e, czyli baza pod makijaż. Czy da się ją wyjąć? O, da się. Albo i się nie da. O matko, jaka fajna! Zobaczcie, widzicie to? E, ja, jeżeli chodzi o Sheglam, mam bronzery. Chociaż jeden tylko używałam i był naprawdę super, dobrze mi się sprawdził. E, ale takiej bazy <laughs> jeszcze nie miałam. Także jestem jej ciekawa, bardzo fajnie się prezentuje. E, to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło, widzimy się już jutro. Pa, pa!